Hej, witam serdecznie wszystkie bliźnięta i zapraszam Was na horoskop w tygodniu dwudziestym. Co tam przyniesie Ci los, kochany bliźniaku, czego możesz się spodziewać lub nie spodziewać? Czytanie jest ogólne i z każdym bliźniakiem może rezonować. A po więcej zapraszam do prywatnej, na prywatne konsultacje. Kochany bliźniaku, bliźnia, kochane bliźnięta, ogólnie widać u Was wahania. Eee, jesteś, bliźniaku, przy, na jakby skrzyżowaniu dróg. Przed Tobą jest jakiś wybór. Albo chodzi o pracę, albo o miłość. Nie wiesz, jaką decyzję podjąć. Najchętniej byś w ogóle nie podejmował decyzji, ale tutaj niestety musisz podjąć decyzję. Wiadomo, decyzja zawsze jakaś, jakakolwiek decyzja zawsze nam się kojarzy ze stratą. I też pamiętaj, że każda decyzja, nawet ta dobra decyzja, może powodować żal i smutek. Bo czasami nam jest ciężko się z czymś pogodzić i coś odpuścić, coś zostawić. A tutaj e, musisz coś w końcu wybrać, bo takie tkwienie w, bez zmian do niczego dobrego nie doprowadza. Następnie widać tutaj, e, bliźniaku, przed Tobą czas z głębokiego namysłu. Konieczna też cierpliwość, samotność, ostrożność, poszukiwanie mądrości wewnątrz siebie. Widać tutaj, e, że sprawy będą się toczyć bez Twojego udziału. Po prostu jakby wycofasz się dwa kroki do tyłu. Jesteś teraz w takiej fazie zawie- zawieszenia jakby. Niech się wszystko dzieje, Ty nie chcesz rozmawiać, jesteś po prostu gdzieś indziej. Widać też opóźnienia w realizacji Twoich pragnień, pragnień. Nie podejmuj też pochopnych decyzji, czekaj na właściwy moment i na właściwą ścieżkę. Że tak powiem, pustelnik się obudzi, ale we właściwym momencie. A tutaj podsumowaniem tego tygodnia widać, że będą zmiany, katastrofalne zmiany, bardzo się dużo zmieni. Będą przede wszystkim nagłe zmiany, będą zniszczone plany, nieoczekiwany cios, coś Ci tam się zburzy, albo sam coś, bliźniaku, zburzysz. Jeżeli chodzi też o sposób Twojego myślenia i postrzegania obecnej rzeczywistości, możesz po prostu zupełnie podejść do pewnych tematów zupełnie inaczej. Zobaczyć inne, po prostu spojrzysz na niektóre sprawy pod innym kątem i stwierdzisz, że byłeś oszukiwany albo ktoś Cię oszukiwał. Widać tutaj, że ktoś też będzie chciał Ci motać, yy, będzie Ci po prostu źle doradzał. Więc przede wszystkim tutaj obal istniejące układy, aby móc budować nowe, bo czasami inaczej się nie da. Trzeba po prostu coś, e, że tak powiem, zburzyć, żeby zacząć na nowo. Pozdrawiam serdecznie wszystkie bliźnięta. Baba Jaga.